Na środku białej planszy znajduje się logo Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych PFRON wraz z tekstem informującym o dofinansowaniu ze środków tej instytucji. Logo składa się z dwóch elementów. Symbolu graficznego, przedstawiającego kontur czerwonego tulipana z zielonym liściem i łodygą, który wygląda na osłabionego. Obok niego stoi podpora, która łączy się z jego łodygą i utrzymuje w pionie. Drugim elementem jest nazwa instytucji Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, ułożona w trzech liniach po prawej stronie kwiatu. Kwiat symbolizuje osobę niepełnosprawną. Podpora zaś wsparcie ze strony Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Poniżej logo znajduje się zielony prostokąt z białym napisem dofinansowane ze środków PFRON. Jest to informacja podkreślająca, że projekt został dofinansowany przez PFRON. Następnie na środku białego ekranu pojawia się logo Fundacji Rozwoju Edukacji Elektronicznej, organizacji odpowiedzialnej za projekt. Są to pierwsze litery nazwy fundacji, ciemnoszare wielkie litery F i R, różowa mała litera E, przypominająca wstążkę, oraz wielka litera E. Napis jest podkreślony grubą kreską, pod którą widnieje rozwinięcie skrótu, czyli Fundacja Rozwoju Edukacji Elektronicznej, napisane mniejszą ciemnoszarą czcionką. Logo znika i pojawiają się kolejno ciemne drukowane napisy Fundacja Rozwoju Edukacji Elektronicznej, a następnie zaprasza na film z cyklu. Gdy wszystko znika, na środku tego samego tła pojawia się ciemny drukowany tekst Inkluzja wsparta sztuczną inteligencją. Kompendium wiedzy w publikacji internetowej, który jest nazwą realizowanego przez fundację projektu. Na kolejnej białej planszy wyświetlają się ciemne napisy informujące o numerze odcinka i jego tytule, o treści. Odcinek osiemnaście i pod spodem. Regulacje dotyczące sztucznej inteligencji. Plansza przechodzi w scenę, w której główną część obrazu stanowi slajd prezentacyjny z wykrojonym w prawym dolnym rogu wizerunkiem kobiety. Przez cały czas trwania filmu obraz składa się z dwóch głównych części. Prezentacji w postaci kolejno wyświetlanych slajdów oraz wizerunku kobiety w prawym dolnym rogu ekranu. Prezentacja zajmuje niemal cały ekran, a tworzące ją slajdy z tekstem i ilustracjami zmieniają się w trakcie omawiania ich przez prelegentkę. Jednocześnie w prawym dolnym rogu ekranu widać miniaturowy obraz mówiącej kobiety siedzącej w pomieszczeniu. Kobieta ma długie, falowane, jasnobrązowe włosy i nosi ciemny żakiet oraz jasną bluzkę. Nazywa się Katarzyna Krzywicka. W tle za nią znajduje się biała ściana z zawieszonym obrazem w czarnej ramie. Obok niej stoi biały stolik, na którym znajdują się zielone rośliny w wazonach oraz żółty dekoracyjny napis na czarnej kratownicy.
Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym nagraniu i w kolejnym materiale. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę więcej na temat regulacji i po co one w ogóle powstały. Ponieważ bardzo często pojawia się taka myśl, że skoro sztuczna inteligencja to jest zwiększenie automatyzacji, produktywności, sprawienie, że odkrywamy zupełnie nieznane kompetencje, uzupełniamy się, automatyzacja, to w zasadzie po co są regulacje, skoro jest to takie Eldorado miodem i mlekiem płynące? I właśnie dzisiaj sobie na ten temat trochę więcej pomówimy.
Więc sztuczna inteligencja dotyczy naszego życia także codziennego i zawodowego. Jeżeli chodzi o życie codzienne, to w modelach generatywnej sztucznej inteligencji, w konkretnych narzędziach możemy sobie planować podróże, uczyć się języków obcych, wyszukiwać informacje, tworzyć quizy, jeżeli pracujemy na przykład w edukacji, jakieś testy, e, planować sobie, e, planować sobie rozwój swojej własnej kariery, dopracowywać sobie C V, tworzyć zupełnie nowe kompetencje w różnych obszarach, ale także sztuczna inteligencja to jest rozwój naszych miast, czy też ogromny wpływ na politykę. Mówi się o coraz większym i o tym, że być może w przyszłości wybory w Stanach Zjednoczonych właśnie o tym zadecyduje wykorzystywanie sztucznej inteligencji, kto je tak naprawdę wygra. Więc jakie są tak naprawdę cele naszej regulacji? Przed czym stoi czy unijny ustawodawca, prawodawca, czy też inni regulatorzy na całym świecie? Jakie są cele regulacji dotyczących sztucznej inteligencji? Przede wszystkim sztuczna inteligencja, poza tymi wszystkimi plusami, które myślę, że są niekwestionowane, niesie ze sobą też pewne ryzyka. Jednym z ryzyk jest nierówny dostęp do sztucznej inteligencji, bo zwróćmy na to uwagę, że niby ten próg wejścia jest bardzo niski, to znaczy każdy z nas, albo przynajmniej większość osób może sobie z łatwością ściągnąć jakieś narzędzie czy aplikację, następnie wpisać prompt. Oczywiście od tego, jaki on będzie, czyli czy na jakim on będzie poziomie, będzie zależał wynik też pracy generatywnej sztucznej inteligencji dla nas. Natomiast no niby ten próg wejścia jest niski, ale tak naprawdę o szczegółach decydują naprawdę, o sukcesie decydują tak naprawdę niuanse i szczegóły. I niby ten dostęp mamy równy, ale tak naprawdę dzisiaj się mierzymy z takim wyzwaniem, aby właśnie zapewnić jednak e, i ujednolicić to. Mówi też się o tym, że e, tak naprawdę e, generatywna sztuczna inteligencja ciągle w Polsce jest wykorzystywana przez niewiele osób. Niewiele osób w ogóle kiedykolwiek skorzystało z tego narzędzia, na przykład czata G P T albo jakiegokolwiek innego narzędzia generatywnej sztucznej inteligencji, a naprawdę garstka osób potrafi wykorzystywać te narzędzia w sposób zaawansowany. Więc jest to na pewno jedno z wyzwań stojących także przed prawodawcami. Kolejny aspekt to brak transparentności, czyli to, że bardzo często korzystając z takich narzędzi, chociażby generatywnej sztucznej inteligencji, my nie wiemy, na czym te narzędzia były trenowane, czy nie naruszono praw autorskich albo dóbr osobistych w trakcie treningu. Mamy też liczne procesy, które się dzieją już teraz, czy jak choćby The New York Times, jak Sarah Andersen, Sarah Silverman. Wiele mamy takich procesów, które się dzisiaj rozgrywają, dzieją i które właśnie dotyczą trenowania modeli sztucznej inteligencji, modeli generatywnej sztucznej inteligencji na konkretnych danych i czy rzeczywiście było to możliwe.
Kolejny aspekt to oczywiście system oznaczania treści, czyli czy my powinniśmy informować, że zamiast nas ten kurs online przeprowadzi awatar, czy też e, naszym nauczycielem będzie awatar, a nie konkretna fizyczna osoba. Czy my powinniśmy oznaczać e, książki, może gry, może jakieś prace plastyczne tworzone przez sztuczną inteligencję albo we współpracy ze sztuczną inteligencją, czyli potrzebujemy stworzyć jakiś system oznaczania także takich treści. Kolejny aspekt to oczywiście deepfake'i, czyli te wszystkie informacje, które mają postać czy obrazka, czy też wideo, które przypominają nam znane osoby, znanych aktorów, które być może, albo nawet osoby znane z naszego środowiska, które niby przedstawiły nam jakąś informację i jakiś przekaz, ale tak naprawdę nie mamy pewności, czy to wydarzyło się naprawdę, czy też nie. Deepfake'i mają szalenie ważny aspekt, zwłaszcza w kontekście konfliktu, konfliktów zbrojnych, polityki, w ogóle sytuacji takich napiętych, czy politycznych, czy, czy kulturowych, społecznych. Więc to jest kolejny aspekt do zaopiekowania się. Wiem też, że już coraz więcej firm, startupów powstaje właśnie w kierunku identyfikacji danej treści, czy jest ona syntetyczna, czy jest ona wygenerowana sztucznie, czy też powstała i została stworzona przez człowieka i jest po prostu prawdziwym przekazem, bo właśnie deepfake'i wpływają też na bardzo ograniczony zakres zaufania nas, odbiorców treści, do tego, co widzimy, czy do tego, co słyszymy. Sztuczna inteligencja to także ogromne zmiany na rynku pracy i tak zwane ryzyko powstania bezrobocia technologicznego. I chodzi tutaj o to, że moim celem nie jest teraz nikogo przestraszenie, tylko raczej powiedzenie, że my dzisiaj potrzebujemy albo przekształcić swoje umiejętności, które posiadamy dzisiaj, aby się odnaleźć w tym rynku pracy już niedługo, albo po prostu w jakiś sposób zwiększyć swoje kompetencje w niektórych dziedzinach, być może dokonać pewnej transformacji naszego, naszego życia i naszej kariery, żebyśmy po prostu w tym świecie zaawansowanej technologii mogli się sprawnie odnaleźć. To są także wątpliwości dotyczące ochrony prywatności i tego, że w dzisiejszym świecie coraz trudniej chronić swoje dane osobowe czy też prywatność. Bardzo często tracimy nad, nad tym kontrolę i nie wiemy dokładnie, co się zda- dzieje z danymi przekazanymi do serwerów chociażby jakichś dostawców narzędzi A I. To także dostęp do danych i tworzenie rozwiązań w oparciu o sztuczną inteligencję. I jeszcze tutaj chciałabym postawić na chwilę kropkę, zanim przejdziemy do kolejnego materiału, że te problemy, czy związane z brakiem transparentności, czy z deepfake'ami, czy zmianami na rynku pracy i bezrobociem, one mogą się wydawać na początku takimi problemami, no, które tutaj tak naprawdę trudno się, e, trudno się odnieść prawodawcy, prawda? No bo to są jakieś wyzwania społeczne czy kulturowe, ale tak naprawdę to są wyzwania także dla prawodawcy, bo chociażby właśnie zmiany na rynku pracy, czy też brak transparentności, czy utrata kontroli nad działaniem sztucznej inteligencji powoduje powstanie takiej naczelnej zasady, chociażby w A I Actie, czyli nadrzędnej roli człowieka w tym procesie wykorzystywania sztucznej inteligencji. Ale te wątpliwości i nie zamykają się oczywiście na tym, co powiedziałam poprzednio, bo to także uzależnienie od sztucznej inteligencji, to także to, że w świetle badań, które są prowadzone, my bardzo często przekazujemy sztucznej inteligencji takie kompletne sprawstwo, czyli jeżeli otrzymamy jakiś wynik wygenerowany przez na przykład generatywną sztuczną inteligencję, to nie weryfikujemy tego, już nie sprawdzamy, uznajemy, że jest to prawdziwe. I widać to w przeróżnych sprawach, chociażby sprawa prawników amerykańskich, którzy właśnie do, wysłali do sądu takie pismo zawierające różne opisy spraw, case'y, decyzje, które popierały ich stanowisko, co w systemie prawa precedensu, prawa common law jest bardzo ważne i bardzo istotne. Problem był tylko jeden. Okazało się, że te wszystkie case'y, te wszystkie sprawy, to wszystko zostało zmyślone przez narzędzia sztucznej, generatywnej sztucznej inteligencji. Nie było to w ogóle związane z prawdą. No i ci prawnicy zostali, z tego co pamiętam, nawet ukarani za przekazanie takich niezweryfikowanych informacji. Ale to nie jest tak, że my teraz możemy się śmiać z prawników amerykańskich, bo tak naprawdę wiele osób tego nie weryfikuje, czyli całe działy marketingu, H R-y, nie sprawdzamy tego, czyli wrzucamy na przykład jakiś materiał, prosimy o streszczenie, ale nie weryfikujemy tego, czy to streszczenie jest poprawnie napisane, czy też nie. Po prostu przyjmujemy, że to są informacje prawidłowe, ale badania, które były prowadzone właśnie na grupie akurat kierowców autonomicznych, one pokazały, że poza tym, że my oczywiście działamy w ten sposób, czyli nie weryfikujemy tych treści, nie sprawdzamy i oddajemy sprawstwo A I, to na sam koniec my jeszcze nie jesteśmy w stanie ocenić zdolności swojego krytycznego myślenia w sposób prawidłowy, czyli nie weryfikujemy informacji, ale jednocześnie uważamy, że nasza zdolność krytycznego myślenia wobec sztucznej inteligencji jest na bardzo wysokim poziomie. I bardzo trudno tutaj wprowadzić jakąkolwiek zmianę do takiego światopoglądu i do takiego podejścia, ponieważ jeżeli nie zdajemy sobie sprawy z problemu i z jego wagi, to bardzo trudno nam w jakikolwiek sposób przeciwdziałać. I to jest bardzo ważne, ważna kwestia. Potrzeba jednolitych regulacji na świecie i odpływ specjalistów to jest także szalenie ważny aspekt i on jest związany przede wszystkim z tym, że my potrzebujemy na świecie mniej więcej podobnych regulacji, aby nie było takiej sytuacji, w której ktoś może sobie po prostu zmienić kraj, zmienić kontynent i wykonywać tam dokładnie te same działania, które w danym kraju, na przykład Unii Europejskiej czy w Stanach są niedozwolone, bo to doprowadzi nam do odpływu specjalistów. Ale z drugiej strony też potrzebujemy takiej sztucznej inteligencji, która działa w sposób bezpieczny i etyczny.
Czyli tutaj e, kraje azjatyckie często nie są dobrym benchmarkiem, jeżeli chodzi o ochronę praw człowieka i obywatela, e, ponieważ jest tam e, dostępny na przykład i powszechny scoring społeczny. Wiemy także, że kolejny aspekt związany z wykorzystywaniem generatywnej sztucznej inteligencji to jest też halucynacja modeli właśnie, czyli po prostu model tak bardzo nam chce przedstawić jakąś informację, że aż dopuszcza się pewnego mówienia nieprawdy, zmyślenia, czyli tak naprawdę pamiętajmy, że my rozmawiamy ze statystyką w dużym uproszczeniu i po prostu te informacje, które są nam przekazywane, nie zawsze są prawdziwe. Oczywiście możemy zastosować pewne czy prompty konkretne, aby zminimalizować to ryzyko halucynacji, natomiast no, wydaje mi się, że takim zawodem przyszłości będzie właśnie zawód osoby, która przede wszystkim potrafi zweryfikować te treści dostępne, czyli nie tylko odnaleźć ogromne ilości wiedzy, odpowiedzi na pytania, ale także posiada umiejętność skutecznej weryfikacji danych informacji. Brak kontroli, czyli jeżeli przekazujemy sztucznej inteligencji jakieś swoje materiały, jakieś na przykład pliki, jakieś obrazy, to bardzo często nie wiemy, co się z tym dalej dzieje, zwłaszcza jeżeli korzystamy z otwartych, darmowych rozwiązań i narzędzi. Nie wiemy, co się z tym dalej dzieje, gdzie to może być wykorzystane, czy ktoś tego nie otrzyma w kolejnej wersji, w kolejnej wersji na przykład czata G P T, tych właśnie danych, które teraz wprowadziliśmy. Nie mamy nad tym zupełnej kontroli. No i kolejny aspekt to jest też demokratyzacja wiedzy, czyli sytuacja, w której kiedyś, kiedy na przykład była jakaś wiedza nie do końca bezpieczna, to do, do, dostęp do tej wiedzy albo wiedza, która może nie jest niebezpieczna, bo wiedza jest raczej neutralna, ale taka, która może zostać udostępniona w sposób nieprawidłowy, to e, bardzo często mieliśmy taką sytuację, w której po prostu e, dostęp do takich informacji miała garstka osób. Natomiast dzisiaj e, do takiej wiedzy może mieć dostęp nieograniczona liczba e, osób i to z pewnością jest jedno także z zagrożeń. Dlatego potrzebujemy w jakiś sposób okiełznać tę nową technologię, między innymi regulacjami prawnymi. Kolejne aspekty, takie już stricte prawne, to na przykład kwestie związane z prawem autorskim, z ryzykiem popełnienia plagiatu, e, czyli, e, czyli sytuacji, w której na przykład e, my współpracujemy ze sztuczną inteligencją, tworzymy jakieś dzieła, załóżmy, że mogą mieć one, e, mogą mieć one autorski charakter i nie zdajemy sobie sprawy, że gdzieś tam e, na przykład jest właśnie tutaj ryzyko popełnienia przez nas plagiatu. To jest także trenowanie, ponieważ sztuczna inteligencja to są ogromne ilości danych plus algorytm. To jest także trenowanie na ogromnej ilości danych dostępnych publicznie, na przykład w internecie i kwestia tego, czy możemy sobie po prostu tak trenować na wszystkim, na wszystkim, co jest w internecie dostępne. Tutaj na to odpowiada po części dyrektywa dotycząca praw autorskich w cyfrowym świecie, która jest takim prawem, e, prawem e, tutaj u nas w Unii Europejskiej. To jest także kwestia związana z black boxem, czyli z czarną skrzynką, czyli krótko mówiąc nawet osoby, które tworzą tę technologię i mają bardzo zaawansowaną wiedzę, bardzo często nie są nam w stanie powiedzieć, jak to się stało, że mamy takie dane, takie polecenie i akurat taki wynik pracy tej sztucznej inteligencji. Zresztą cała magia sztucznej inteligencji przecież kryje się także pod tym, pod tym um, także pojęciem, że ten sam prompt u różnych osób może wywołać różny efekt, czyli polecenie do, do na przykład narzędzi sztucznej inteligencji. To są także kwestie związane z odpowiedzialnością, czyli um, wszystkie kwestie dotyczące tego, kto poniesie odpowiedzialność za błędy sztucznej inteligencji, czyli co zrobimy w sytuacji, kiedy algorytm się myli. Nawet w kontekście tych halucynacji modelu, prawda? Tutaj także mamy um, w zależności od tego, w jakiej sprawie prosimy sztuczną inteligencję o pomoc i wsparcie, ale tutaj także może dojść do nawet zaistnienia szkody, no bo weźmy sobie pod uwagę, że my możemy stworzyć chatbota na naszej stronie internetowej, który będzie informował na przykład osoby, które wchodzą na naszą stronę internetową o tym, ile kosztuje produkt, jakie ma właściwości, funkcjonalności. No i zdarzały się sytuacje, ta, zdarzały się sytuacje takie, w których chatbot informuje na przykład o tym, że klientowi przysługuje jakaś zniżka konkretna. Okazuje się, że żadnej zniżki nie ma, albo że produkt ma jakąś specjalną funkcjonalność, a tej funkcjonalności nie ma, dlatego że to zwykły chatbot na naszej stronie, który po prostu halucynuje. I w jaki sposób tutaj firmy i organizacje mogą do tego podejść? Czy zrezygnować z wykorzystania w ogóle sztucznej inteligencji? No nie wydaje się to dobrą drogą, ale z drugiej strony, no co w sytuacji, kiedy ten chatbot będzie się mylił i wprowadzał w błąd naszych klientów? Tutaj mamy ryzyka ogromne finansowe, ale także związane z reputacją firmy, z zaufaniem do podmiotu. Także ta kwestia odpowiedzialności wcale nie są kwestiami błahymi, nawet w kontekście takich prozaicznych spraw jak zakupy online, ale proszę sobie też wyobrazić, jak to wygląda w sytuacji takich, kiedy idziemy na jakiś zabieg do szpitala i klinika posługuje się jakimś robotem albo maszyną do diagnostyki, albo czymkolwiek innym, co jest wspomagane silnikami sztucznej inteligencji i dochodzi do popełnienia błędu. Nikt tego nie chciał, ale konkretna osoba doznaje szkody. I to poważnej. I to są właśnie kwestie, którymi się potrzebujemy zaopiekować i o których jeszcze będę mówiła. Ale to także cały zakres aspektów związanych z etyką i z systemami, które są zbiasowane. Mam tutaj na myśli to, że systemy mogą być stronnicze, czyli systemy mogą e, tak naprawdę przekazywać nam informacje, e, które powstały i są w pewnym sensie prawidłowe, ponieważ powstały i są oparte i ich źródłem jest pewien zestaw danych, ale na przykład te dane były w nieprawidłowy sposób dobrane.
Czyli niewłaściwy zestaw danych, które został, dane zostały źle dobrane, niewłaściwe jakieś kryteria i doprowadza to do naprawdę nieprzyjemnych sytuacji. Tutaj takich sytuacji ze zbiasowanymi algorytmami można naprawdę mnożyć, między innymi w rekrutacji dużo jest tego, dużo tego widzimy, ale także jest, była taka sytuacja, już wiele lat temu się wydarzyła z nauczycielką Sarą Wysocki, która była nauczycielką w Stanach Zjednoczonych i naprawdę była cenioną specjalistką wśród swoich uczennic, uczniów, kolegów i koleżanek z pracy, a mimo wszystko została z tej pracy zwolniona, bo właśnie algorytm działał na podstawie źle dobranych danych. Więc widzimy, że sztuczna inteligencja i ta jakość danych ma szalenie ważne, szalenie istotne znaczenie i że może doprowadzić do kryzysów ekonomicznych czy też społecznych i po prostu no, bardzo przykrych sytuacji w życiach tych osób, które po prostu na tym cierpią. I tutaj pojawia się kolejne wyzwanie, które jest i wyzwaniem prawnym, ale także etycznym, czyli wyzwanie polegające na asymetrii informacji. E, czyli bardzo często jest tak, że kiedy my na przykład chcemy się dowiedzieć, dlaczego algorytm podjął taką decyzję, co tam się w środku zadziało, na jakich danych był trenowany, jak te dane zostały dobrane, czyli chcemy się czegoś więcej dowiedzieć, to, to mm, dana firma, dany podmiot może nam się dzisiaj zasłaniać tajemnicą przedsiębiorstwa, czyli może nam powiedzieć, że nie udzieli nam konkretnych informacji, bo po prostu to jest, to jest tajemnica przedsiębiorstwa, jakiś cenny know-how i takie informacje nie są przekazywane dalej. I bardzo trudno nam tutaj cokolwiek zmienić i zrobić, a na przykład takie informacje są nam potrzebne do procesów sądowych albo do ustalenia prawdy, czy ten algorytm się pomylił, czy może osoba, która wykorzystywała to narzędzie, zadziałała w sposób nieprawidłowy, niezgodny z instrukcją. Czyli mamy sytuację tak zwanej asymetrii informacji, czyli sytuacji, w której firma technologiczna, która stworzyła dany model, ma pewne informacje, ale niekoniecznie chce się nimi dzielić na zewnątrz, ponieważ nie zawsze jest to na jej korzyść. I właśnie temu między innymi, i to jest jedno z zagrożeń wynikających z wykorzystania sztucznej inteligencji, które dzisiaj powoduje, że powstaje właśnie prawo w tym zakresie, aby właśnie tej asymetrii informacji zapobiec. Ilość danych i etyka to jest szalenie ważny temat, czyli tak jak powiedziałam, to na, jakiej, na jakich zbiorach trenują algorytmy, ale też to, jak są one dobrane, te dane, jak, jakie kryteria są wskazane, jest szalenie istotne w przypadku wyniku działania sztucznej inteligencji. Tutaj między innymi była taka sprawa związana z Compass A I, czyli właśnie takim narzędziem, które było wspierane przez amerykańską administrację po to, aby wskazać, czy dana osoba popełni kolejny raz to samo przestępstwo, czyli recydywę. I tutaj także to narzędzie działało w sposób stronniczy, zbiasowany, właśnie właśnie dyskryminując konkretne osoby, które były poddane pod działanie tego narzędzia. No i tak naprawdę do tej pory nie możemy uzyskać jakichś sensownych informacji, co tam się w środku zadziało, ale to są także systemy w rekrutacjach, czyli na przykład systemy, które w jakiś sposób faworyzują mężczyzn, dyskryminują kobiety albo odwrotnie. Także no to są ogromne ryzyka i myślę, że także je, je trzeba wziąć pod uwagę. Coś jest, czegoś nie ma, czyli to nie jest tak, że my się poruszamy w jakiejś legislacyjnej próżni, nie ma żadnego prawa i w żaden sposób nie możemy tutaj e, zadziałać, bo to nie jest prawda. Mamy regulacje prawne już teraz, e, między innymi mamy prawo cywilne, które określa kwestie dóbr osobistych, e, które także mogą być narażone poprzez deepfake'i, czyli sytuacja, która się wydarzyła całkiem niedawno w Radiu Off w Katowicach i rozmowa awatarów, jakiś rodzaj deepfake'u stworzony na podstawie wizerunku zmarłej poetki Wisławy Szymbors- Wisła, Wisławy Szymborskiej. To właśnie był, e, może, możemy to tak powiedzieć, że w, jeżeli byśmy się poruszali po definicjach stworzonych przez A I Act, to właśnie jest to rodzaj e, deepfake'u. Tutaj akurat mieliśmy do, mieliśmy, mm, do czynienia z wizerunkiem głosowym, e, z osobą zmarłą i tutaj wydaje się, że właściwym do określenia, czy można było z tego skorzystać, czy też nie, czy była potrzebna zgoda, czy też nie, właśnie jest prawo, które już istnieje, czyli między innymi prawo cywilne. Mamy także prawo karne, no bo przecież deepfake'i czy inne tego typu sytuacje mogą generować również problemy związane z prawem karnym. Mamy także RODO. Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o naruszenie prawa, to poza karami wskazanymi w A I Akcie można ciągle naruszyć RODO i to także trzeba wziąć pod uwagę. Zresztą ChatGPT został wyłączony we Włoszech jakiś czas temu, w ubiegłym roku, właśnie ze względu na naruszenie przepisów RODO. Były konkretne zapisy wskazane, będziemy o tym jeszcze więcej mówić, które zostały zdaniem włoskiego organu naruszone i firma OpenAI dostała czas na naprawienie. Mamy także prawo autorskie, mamy polską ustawę, mamy dyrektywę o prawach autorskich w cyfrowym świecie, która powstała na poziomie Unii Europejskiej. Mamy także przepisy dotyczące praw podstawowych, które mają tak naprawdę spore znaczenie, ponieważ są to przepisy, które są takim drogowskazem do tworzenia w ogóle unijnych aktów prawnych, które także później widzimy ich odzwierciedlenie w polskim porządku. Mamy także D S A, A I Act, który no, za chwilę już wejdzie cały na biało do naszego porządku prawnego. Mamy także Data Act, który mówi o tym, jak sobie radzić w systemie tak zwanych krwawych godów, czyli w sytuacji, w której no, mamy coraz mniej danych, a coraz więcej jest, im, jest nam ich potrzebnych do rozwoju e, tej technologii. Więc z pewnością nie jest tak, że żadnego prawa nie ma, bo to prawo jest, tylko po prostu też czekamy na pewne regulacje, które nam doprecyzują konkretne zagadnienia. I między innymi są to polskie ustawy, które są opracowywane w Ministerstwie Cyfryzacji. Jest to także dyrektywa od odpowiedzialności, która wróciła do gry we wrześniu tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo najpierw był projekt, który został wycofany, teraz znowu ten temat pojawia się, pojawia się na arenie europejskiej, ponieważ zauważono, że w poprzednim projekcie bardzo mało uwagi poświęcono na ten aspekt sztucznej inteligencji, który widzimy dzisiaj, czyli właśnie na generatywną sztuczną inteligencję. Więc to są z pewnością te, te legislacje, te akty prawne, na które po prostu obecnie czekamy. To nie jest też tak, że przed A I Act nie było nic, bo głównie dzisiaj, kiedy mówimy o sztucznej inteligencji, no to pojawia się oczywiście, pojawia się oczywiście kwestia A I Actu, ale pamiętajmy, że już wcześniej były takie inicjatywy oddolne, które wskazywały, w jaki sposób należy obchodzić się z tą technologią i między innymi jedną z takich zasad było zapewnienie bezpieczeństwa, czyli już na etapie tworzenia nawet rozwiązań A I, także rozważenie skutków tej technologii na rynku pracy, także na rozwiązaniach, które miały odzwierciedlać różnorodność, czyli nie być właśnie systemami zbiasowanymi, zapewniać transparentność, czyli żebyśmy mieli informacje na temat tego, na czym ten model był trenowany, w jaki sposób, jakie dane zostały dobrane, szanowaniu także prywatności. Dzisiaj zwykle jest tak, że w modelach generatywnej sztucznej inteligencji za tę prywatność potrzebujemy zapłacić, czyli bardzo często nie mamy możliwości wyłączenia treningu danych na modelu, który, em, który jest udostępniany bez dodatkowych opłat, natomiast im więcej zapłacimy, tym ta prywatność jest bardziej chroniona. No oczywiście, e, chronienie także praw człowieka i zapewnienie takiej nadrzędnej roli to także znajduje swój wyraz między innymi w A I Akcie ostatnio. Em, I także ustalenie odpowiedzialności, szanowanie tej, e, pierwszoplanowej roli człowieka, czyli ustalamy, że to człowiek ma tę nadrzędną rolę, ale też szanujemy, e, to ustalenie, czyli dajemy mu konkretne narzędzia jakiejś weryfikacji, e, i sprawdzania, w jaki sposób ta, e, technologia działa. A oczywiście to jest tak z oddolnymi różnymi inicjatywami, że nie każdy na rynku i nie każdy gracz chce się do tego dostosować. E, dlatego oczywiście prawo, które zawiera też konkretne kary, kary bardzo wysokie, no jest takim, em, punktem jednak, e, bardziej motywującym niż te oddolne inicjatywy, ale o nich także nie należy za, z-, e, zapomnieć, między innymi o właśnie, e, A I Pact, który był takim rodzajem, e, inicjatywy oddolnej. A o inicjatywach odgórnych i o konkretnych regulacjach prawnych porozmawiamy sobie już wkrótce. Na dzisiaj i na teraz w zasadzie to tyle i zapraszam do kolejnego materiału.
Widok przechodzi w białe tło z wyświetlonym w dolnej części tekstem. Zapraszamy do oglądania pozostałych filmów w cyklu. Chwilę później, powyżej napisu, pojawia się logo Fundacji Rozwoju Edukacji Elektronicznej, a on sam zostaje zastąpiony kolejnym w takiej samej formie, lecz o treści. Inkluzja wsparta sztuczną inteligencją. Kompendium wiedzy w publikacji internetowej. Ostatni obraz filmu to informacja o dofinansowaniu projektu przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych PFRON. Treść jest przedstawiona na jasnym tle z zielonym i czerwonym akcentem. W lewym górnym rogu znajduje się logo PFRON. W lewym dolnym rogu znajduje się zielony trójkątny element graficzny, na którym umieszczono adres strony internetowej PFRON w w w kropka pfron kropka org kropka p l. W prawym dolnym rogu znajduje się fragment czerwonego trójkąta. Główna treść tekstu jest wyśrodkowana i zaczyna się od następującej informacji. Fundacja Rozwoju Edukacji Elektronicznej realizuje projekt dofinansowany z funduszy PFRON. Niżej znajduje się opis celu projektu w brzmieniu: Celem projektu jest stworzenie publikacji internetowej z zakresu wiedzy o sposobach wykorzystania sztucznej inteligencji do wsparcia życia osób z niepełnosprawnościami. Na dole podano informację o kwocie dofinansowania o treści. Dofinansowanie projektu z PFRON sto czterdzieści dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery złote i czterdzieści groszy.